Ulica Bagdadzka dziewięć. Toyota Kartę Chodzę I po reklamie.
No dobra, nawigacja nas tu doprowadziła do jakiegoś parkingu, ale dobrze, bo przynajmniej dużo miejsca było, żeby zostawić auto. Teraz wchodzimy do lasku i ostatnie dziesięć minut pokonamy na nogach, także fajny spacerek będzie i zaraz będziemy przy klifie.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Guess I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion and there's nowhere I can hide. Guess I'm not a city girl.
A tak właśnie się zastanawialiśmy, że jakąś inną drogą nas ta nawigacja prowadziła, nie? Ale fajnie tu. Normalnie do lasu wchodzimy. Ale pięknie tu. Wojtek mi pokazał tabliczkę i właśnie się zastanawiałam, co to. Już chyba zaraz będziemy na miejscu.
No to jest prawda.
Żartujesz?
Max, Max wołał dzika, Monia mówi, że widziała dzika.
Nie!
To było jeszcze do niedawna było.
Tam widać, a nie wiem, czy widzicie schron z drugiej wojny światowej.
Jak nie, to
O, coś tam widać.
Ale to jeszcze do niedawna były, jak myśmy
zjem cały.
Tam. O, teraz widać.
mieszkali w Polsce, to
Daj mi popcorn.
Chcecie tam pójść?
no możemy.
O, to jest tak stromo, wy nie widzicie tego. Ale zdecydowaliśmy się wybrać do tych schronów. Jak tu stromo.
Mówiłem, że był drut kolczasty wszędzie tutaj pozbijany.
Był drut? Max, zostaw!
Daj mi wejść do środka.
Aha. Max, nie idź, nie wolno.
Dlaczego?
Nie wolno tam wchodzić. Tata pozwolił Maxiowi iść. Idziemy zobaczyć, co tam jest dalej.
Zapal światło.
<laughs> Zapal światło.
Zapal światło.
Monika, zapal światło.
Chodźmy tu.
No, nie idź tam, Max, tam mogą być szkła, nie idź tam.
Ojej. Nic tu nie widać za bardzo.
Ja idę do tam, ja idę do tamtego ostatniego.
My wchodziliśmy tutaj, a tutaj jest drugie wyjście. Bardzo łatwy dostęp. To nie jest ten? A to jednak inny.
To nie jest.
To nie ten? Myślałam, że to ten sam.
Myś, myślałaś, że to tunel do tamtego?
Tak, właśnie tak. No przejście, nie tunel.
Ale to nie jest.
And can we...
Probably could. It's not too bad. It's like
Will we try? Okay.
Do you want to go first or shall I?
Zobaczcie, tam już jest plaża na dole. Tylko tu jest trochę stromo i się boimy. Ale dobra, damy radę.
No coś ty teraz na takiej górze?
Uuu.
Tak zejdziemy.
I jesteśmy na plaży. Włosy aż mi się potargały z wrażenia.
Przypływ, tata, bo, bo dalej bo...
Ach, tam już nie mogę ich nagrywać.
I'm buzzing, let's drink up. Your death look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on.
O, tam będzie klif za rogiem. Ale fajnie tu jest, jejka. Najchętniej to byśmy wskoczyli do tej wody. Wiecie, bo tam się ktoś kąpie akurat, nie mam stroju kąpielowego. Ale naprawdę fajnie by było się wykąpać. Mm.
The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we, baby. The night.
Uuu. Jeszcze kawałek jednak musimy iść. Wyjrzeliśmy za róg, a tu takie kamienie. Ale zaraz już będziemy. I już zaraz jesteśmy. No to jest tu u góry. Tylko z drugiej strony musimy to zobaczyć. Mi już jest tak gorąco. Uff. Uważaj, Max, idź.
But mi się rozwiązał!
I jesteśmy.
Pizza, popcorn.
Uhu.
Może coś zarobię. Pizzę sprzedaję, popcorn.
Tu, ma, tu mamy sprzedawcę pi- pizzy i popcornu.
Czapka jak na lody są.
<laughs> Czapka jak na lody.
Chinese plaza.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? This moment, can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment.
A to prawdziwe łodzie są, oni tu
Tak, ryby łowią nimi, nie? Super, naprawdę.
Nie da. Da, da.
Idziemy sobie usiąść na Aperola. Zobaczcie, dwadzieścia cztery złote Aperol. O, tu Wojtka widzimy. <laughs> I drugi gratis.
Weźmiemy tylko te gratisowe, nie?
Weźmiemy tylko te gratisowe. <laughs> Maksiu, zobacz, jaki tu szkielet.
Może, może będę chciał iść do wody.
Ale jest ciepło. Tak, wiecie co, my zeszliśmy z plaży, bo myśleliśmy, że Monika z Benem będą się spieszyć, bo chcieli iść do escape room i że będziemy ich szybko wieść, a okazało się, że ktoś w międzyczasie zarezerwował escape room i już nie ma miejsc, także już teraz na spokojnie. Idę, idę, kochanie.
Mają tylko lemonade i poprosiłem o lemonade.
A ty mówiłeś do pani po angielsku?
Tak.
A, po,
O.
Ona mu mówi po angielsku.
a możesz po polsku. O, widzisz, ale mo- uważaj, bo strącisz szklankę.
Hmm.
Ale może mają soczek pomarańczowy.
Nie, nie ruszaj, nie ruszaj, zaraz wypuścimy tą pszczółkę.
Maksio, może soczek pomarańczowy byś wolał.
Nie, nie ma nic. Ty, tylko...
Może nie rozumiała. Bo tu mają chyba, wiesz?
No dobra, zamówiliśmy sobie cztery aperole. Jeden dla Bena, jeden dla Moniki, jeden dla mnie, no i ten czwarty, który będzie gratisowy, to niestety ja będę musiała drugi wypić, bo Wojtek nie może pić, bo kieruje autem.
No, możesz powiedzieć, że dziękuję za ten gratisowy na przykład.
<laughs> Zamówiliśmy jeszcze lemoniadę dla Maxa, zupę rybną dla Wojtka, Pepsi dla Moniki i, i frytki dla Maxa z keczupem.
Max, bo jak ona ucieknie,
Maksiu, dla ciebie frytki z keczupem wzięłam jeszcze.
Ale nie chcę. Chcę tylko pizzę.
Dobrze, to my pochrupiemy frytki.
jemu się nie chce jeść.
No. Byłam właśnie w środku przynieść Wojtkowi piwko bezalkoholowe, bo strasznie mu się chce pić zimnego. Tutaj lemoniada prawie wypita. I wiecie co, tam były takie serniczki z czekoladą i zamówiłam jeden serniczek, to sobie zjemy. I jeszcze widziałam, że mają tam przetwory w słoikach. Wzięłam paprykarz, jakieś, jakieś mięsko w galarecie czy w czymś i chyba rybkę w sosie śmietanowym i oni to sami tutaj robią i sprzedają. To w lodówce leżało. Parę słoików widziałam.
Do tamtej pani to, co mama powiedziała.
A co mama powiedziała? Bo ja nie słuchałam.
Powiedziała, że mam powiedzieć, że... No już nie pamiętam.
<laughs>
No coś tam powiedziałem.
Przekazać, że to jest prezent i że, i że to, i że tam jest Max napisane, to, że to jest moje imię.
Mhm. Uuu, nasze zamówienie.
Maksio, no nie mów tak
Powiedziałem tyłem.
Aperolki, dziękujemy bardzo.
brzydko.
I serniczek. Uuu, dziękuję.
Widać, kto lubi.
<laughs>
Mama, Przewróciłem się.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Trochę klak.
Takie auka sobie zrobiłeś?
Tak, po prostu, po prostu biegłem, po, po prostu tak leżałem i potem zobaczyłem coś, no i potem biegłem i potem tak.
Och, biedny. Aha. Aha. O, zobacz, co tu przyszło. Upadłeś. Chociaż twoje frytki przyszły i zupa taty.
Nie chcę biletek.
Uuu. Nie chcesz, to my zjemy. Dziękujemy bardzo.
O, zmieniłem zdanie.
Dziękuję. <laughs> Uważaj, Max, poczekaj.
<laughs> Zaraz on machnie te aperole.
Zobaczcie, ile ryby w tej zupce. Dużo nawet.
Mm.
Smaczna?
Bardzo dobra.
Pyszna?
I jeszcze na lądce jest.
No, lepszy niż tam w Gdańsku.
Mama, masz.
Naprawdę lepszy niż w Gdańsku, nie?
No. Mm.
Próbowałaś już, Monia?
Mhm.
Bardzo fajny. I za dwanaście złotych tylko, no jestem w szoku. Naprawdę. Czy wy wiecie, jaki pyszny jest ten serniczek?
If it wants to drink, then it's going in the bottle.
Jest tak pyszny i nie jest wcale taki słodki. Tak jest akurat, że można więcej go <laughs> zjeść.
Because it thinks it's drink in there.
Mm. Od razu Wam pokażę, ile wszystko kosztowało.
Then do you wanna play hide and seek?
sto dwadzieścia dwa złote pięćdziesiąt groszy.
No.
But we only play hide and seek and and
Cokolwiek nie robimy, zawsze jest stuwa.
<laughs> Cokolwiek nie kupujemy, zawsze stuwa.
where was, was that table?
No.
<laughs>
Zjedliśmy wszystko, wypiliśmy wszystko. Ojej, ale jakie słońce świeci. Idziemy teraz na molo.
There's no need to complicate things. Let's stick, let's stick to the basics. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
O, <laughs> jaka mewa usiadła. Ale jaka fajna. Ale tak blisko jest mnie na wyciągnięcie ręki. Ojej, pofrunęła.
We dance on the same wavelength. This feels like a new beginning. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So won't you let me trip, trip, trip with you? Leading you follow.
Jak się ogląda?
Widać, widać jeszcze
Tak, myślałem, że się już skończyło.
<laughs> O, mewa siadła. <laughs> Mewa siadła.
Co widzisz?
chmury.
Ale jakie fajne te mewy tutaj. <laughs>
Taka mewa.
Ja stoję przy tej mewie. Zobaczcie, <laughs> jaka fajna. O, poleciała.
O jeny, jeny, Wojtek dał pizzę. Pizzę dał mewie, ale serio. Pizzę dałeś. Aż rękę ma od keczupu. Ojen, dajcie jej jeszcze.
Nie, już całe zjadł. O,
Nie, daj mi ostatnią, Monia.
nie, już nie, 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 Max.
Jejka.
Rzucać.
Nie.
Chcę jej rzucać.
Ale jak się
Wow,
So I'm taking a trip, trip, trip with you. Lead it no follow, leave us till tomorrow. So I'm telling me. Jeny, jestem, jestem koło kolejnej mewy, jestem po prostu koło niej. To jest niesamowite, że one tak się nie boją. Stoi koło mnie. Zobaczcie, to jest moja ręka. Ale jak blisko.
To nie kura przecież, to co ty?
Monia, dasz mi jeszcze ostatnią.
Jen, to jest niesamowite po prostu.
Nie. Nie, ale jak ona taki wielki zjadła, nie?
To babci pizza!
Jejka.
No właśnie. Zjadła babci pizzę.
<laughs> Babci pizzę zjadła.
Zjadła babci pizzę.
Ale jaka piękna. Jest piękna.
Tak bardzo się jej dawno tak nie mogę, bo mnie dziabnie.
<laughs> Ale piękna jest, jejka.
Bo myślała, że to jedzonko.
Dlaczego?
Piękna.
Dlaczego by tak myślała?
Bo jest głodna. Bo twoja ręka wygląda smakowicie.
<gasps> Ale zobaczcie, jak blisko jestem. Ale się tak boję, że mi dziabnie telefon. Ale tak się boję.
Ale porwie ci i ten, poleci.
No właśnie, iPhone'a mi zabierze. <laughs> I koniec vlogów. Koniec wakacji.
Zostaw już ją, chodź.
Ojej, ale czekaj, no ja nie mogę, jaka fajna. Ale jak blisko.
Nie lubię mojej leki.
<laughs> Teraz następne osoby fotografują mewę.
Powinno pobierać opłaty.
<laughs> Tak ja stałam przed chwilą, naprawdę. <laughs> Maksiu mi właśnie zrobił zdjęcie na molo. Wstawię je wam tutaj. <laughs> Trochę może mniej korzystny kąt, ale jest pamiątka od synka. Może kawkę kupimy? <laughs> Wojtkowi się auto podoba.
E, ile będzie
Kupujemy lody. Ile będzie porcji? Yy, pięć.
Pięć. A będzie ten smak pistacjowy, bo on jest złotóweczkę droższy i trzeba go naliczyć.
No właśnie, ja chyba wezmę go.
On jest bardzo dobry.
Tak, to ja poproszę.
To jeszcze nie jest truskaweczka.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Ja jestem już gotowy.
Teraz będzie dla ciebie. <laughs> Max gotowy. <laughs> Ale jak on stoi?
Tutaj jest stojak na lody truskawkowe.
Nie, to jest stojak na piwo.
Już pan ci nałoży.
Nie, to jest stojak na lody truskawkowe.
Aha, ten twój, co masz w ręce, to tak.
Super, super. Wow, jaki duży lód.
Teraz tego nie zjesz.
Nie, zjem.
Jejka. Zjesz? No, proszę. O! <laughs> Prawie jak w Turcji.
Proszę bardzo, smacznego.
<laughs> Dziękujemy. Dziękuję.
Dziękuję.
Dobre?
Teraz będę...
I just wanna hold you.
That's the kind of dog I would want
No jaki
Where is your
when I
fajny.
mommy? Where is your mommy?
Mm. Yeah, you know.
Where's your mommy? <laughs>
Look how well, look how nice his teeth are.
Polizał cię? Ojejka. Czemu ty na ulicy stoisz? Czekasz na, na ulicy? Czekasz? Bo my tam już skręcaliśmy. Tylko Monia zobaczyła tego pieska. O, jaki <laughs> Ben zdjęcie robi.
Hey, give me your hand.
I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down.
Jakie piękne, ale jakie piękne. Ale jak tu zielono. W szoku jestem. Takie osiedla tutaj powstały. Ale piękne. Jeny, idziemy, idziemy do tego trafikara. Nie możemy dojść. Było, ile tam było? dwanaście minut? Się dłuży ta droga. Nie mogę pokazywać z tyłu, bo tam Monia idzie. I jesteśmy! Aha, ja muszę iść zeskanować.
I said one for you.
Dobra, ojej. To, to ja myślałam, że to będzie ten nasz, a jak tutaj wejść mam? <laughs> Zeskanuję.
Z przodu masz na szybie.
Też? O dobra, tutaj zeskanuję. Ojeny!
Ale o, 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 jak na wesołym miasteczku.
Ja! Ale jakie wertepy, nie mogę!
O, o,
Ciekawe, czy iPhone to pokaże. Ale jakie wertepy były.
o, o, aż się posikam.
Wow! Wszyscy uśmiani, ale jakie wertepy były, tak nas rzucało. Na pewno iPhone, wiecie, łagodniej to wszystko pokaże.
Me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. Everything I needed. Never thought I'd meet someone Like you, you know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss.
Jest godzina dwudziesta dwadzieścia i tak naprawdę dopiero teraz się jakoś tak ogarnęliśmy. Wojtek daje Maxowi kolację. Ja zaczęłam tutaj pakować rzeczy. Ojeny, tak naprawdę to, to są tylko dwie noce, że jedziemy do Warszawy, ale, no ale wszystko trzeba wziąć. I, i bluzę na drogę, i koszulki, i kurtki na deszcz bierzemy, no bo w razie czego niech będą, wiecie. Swoje rzeczy mam przygotowane, teraz przygotuję rzeczy Maxa, potem jakieś, wiecie, szczoteczki do zębów, pastę, to jeszcze rano tak naprawdę będziemy potrzebować, ale już położę do tych rzeczy, że tylko weźmiemy do umycia zębów i odniesiemy na miejsce, żebym już nie zapomniała. No i tak myślę, że Max chyba pojedzie w długich spodniach, bo o siódmej rano, parę minut po siódmej będziemy wychodzić z domu, to będzie tak chłodno. W pociągu on może zasnąć, to też mu może być tak chłodno, chociaż biorę a, tamtą poduszkę do spania, taką, mm, co do samolotu zawsze biorę. Ojej. O tą. I biorę mu chustę do przykrycia, w razie czego, to to zawsze ze sobą noszę. Ale założę mu chyba dres po prostu. I wiem, że ktoś w komentarzu pytał się mnie, skąd mamy ten dres Pokemona. E, wiecie co? Ja nie pamiętam, skąd my go mamy. Serio, z ręką na sercu próbowałam sobie przypomnieć. Nie wiem, skąd go mamy. Ale jeszcze potem spojrzę na metkę, ale nie, nie wiem, naprawdę. E, to wezmę mu ten dres, koszulkę i najwyżej potem przebierzemy na spodenki. No. Zobaczcie, co Wojtek mi grzeje. Barszcz ukraiński ze śmietaną.
No to już po. To trzeba zamrozić.
A ja w ogóle tutaj siedzę przed komputerem, przerzucam pliki. Nie wiem, czy Wam mówiłam, że muszę jeszcze vloga na jutro złożyć, a jest już dwudziesta druga, ale wiecie co, przerzucę pliki i chyba będę po prostu w pociągu montowała vloga.
No. Daj ten do zamrażalnika, przyjedziemy, to rozmrozimy. No już są dobre, ale
Ale nie wiem, czy kojarzycie. Ostatnio Wam opowiadałam, że Wojtek mi krem zamawiał. No i właśnie tu jest przesyłka, zaraz Wam pokażę, jakie to kremy zamówiłam. I wtedy, jak Ty to czytałeś?
no, że bardzo dobre opinie miał, pięć z pięciu.
Że bardzo dobre. pięć z pięciu i że bardzo mm, osoby, które używały tego i recenzje zostawiały, to że y, bardzo wi- widoczne rezultaty widziały, bardzo efektowne. No i zamówił mi Wojtek dwa te kremy, także będę testowała. Ale czekajcie, najpierw muszę jeszcze tutaj przy komputerze popracować. No i mam tutaj miseczkę zupki i zobaczcie, jeszcze Wojtek kanapki zrobił. Ta mniejsza jest jego, ta większa moja. Wojtek też zupkę je.
Ta mniejsza moja.
<laughs>
Zupka też.
Bo ty już jadłeś.
Co?
Nie wiem, nie jadłeś nic?
No, to samo co ty.
A tam zobaczcie, już w ogóle bagaże są przygotowane, tylko Wojtek w pokoju zostawił jeszcze jeden plecak. Um. Ola.
Kokolita. Z takiej strony kupowałeś?
Nie.
Zobaczcie. Cocolita kropka p l. Zupka zjedzona, bułkę zaraz zjem, ale pokażę Wam te kremy. Tu już Wojtek otworzył od spodu. I tak. To są takie kremy firmy Apis. I jest to krem ujędrniająco regenerujący z minerałami z Morza Martwego. czterdzieści plus na noc. Takie dwa mam. Każdy ma pięćdziesiąt mililitrów. Będziemy testować. Ale zobaczcie, co tu jeszcze było w środku w kartoniku. Tutaj jest e, próbka firmy Bandi, rozświetlający krem pod oczy. I jeszcze był cukierek Cocolita. Bardzo miło. I, i nic więcej. No dobra, ja tu pracuję dalej. Ja, jutro rano ruszamy do Warszawy i właśnie myśleliśmy dzisiaj z Moniką, z Benem, jak się dostaniemy na dworzec do Wrzeszcza. Niby blisko jest, ale jednak daleko, bo na piechotę byśmy musieli chyba z dwadzieścia pięć minut iść, nie?
No na pewno.
dwadzieścia, dwadzieścia pięć, no dwadzieścia pięć. Do Ubera wszyscy się nie zmieścimy, nie wiadomo, czy te auto, jeny, Traficar, czy byłby akurat pod domem.
Trafika.
No i już myśleliśmy, że po prostu tramwajem podjedziemy, to są tam trzy przystanki. Ale zadzwoniła do mnie Wojtka siostra, że wszyscy do samochodu, do niej wsiądziemy i ona nas zawiezie na dworzec, także bardzo się cieszymy. Wyruszymy, wyruszamy o siódmej trzydzieści rano, pociąg mamy ósma zero cztery, także zawiezie nas do Wrzeszcza na dworzec. No i co? Rozpoczynamy jutro przygodę z Warszawą. Oczywiście zacznę nagrywać od rana kolejnego vloga. Na dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Przesyłam buziaki i do zobaczenia. Pa!
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the ground.